Siema, siema, siema. Ten, kto regularnie ogląda live'y na moim kanale, doskonale kojarzy postać Ludwiczka i wie, że duo w naszym wykonaniu bywa przewrotne. Często rozgrywamy fajne mecze, ale bywają również totalne niewypały. Jak było tym razem? Zobaczcie sami, zapraszam do oglądania. My tutaj w sumie Levin Resort. Dawaj, Levin Resort. Wiemy, gdzie się udamy.
Na jedynkę.
Let's go!
Pięknie, dobra.
Dokładnie na jedynce na skrzyżowaniu jest.
Klasyczny start, zaczynamy od skrytek. Od moich ulubionych skrytek, które każdy z moich widzów powinien już znać na pamięć po obejrzeniu poradników, które znajdziecie na moim kanale. Pierwszy błąd, który można wytknąć, to granie strasznie blisko strefy. Tak naprawdę wystarczy zbić nam teraz linkę, przycisnąć nas i by nas nie było.
Zrzut 8, tak?
Więc to warto sobie wziąć do serca. Jeżeli nie potrafimy jakoś specjalnie strzelać, no to nie robimy takich rzeczy. My oczywiście raczej wyszlibyśmy z tego cało, bo coś tam umiemy, ale jeżeli mowa o początkujących graczach, to nigdy nie robić takich rzeczy, bo to jest totalny błąd.
Chodź na ten sklep, zrzucimy się.
Ale dobra, zobaczymy, co dalej.
Ja polecę jeszcze po jedną skryteczkę i...
Skryteczka na openie. Lecąc po nią warto upewnić się wcześniej, że na budynku tutaj nie ma nikogo, bo może to być dla nas zgubne.
Mam hajs dostałem.
Dobra, ja lecę ODR-em na ten sklepik. No, szybka kontrola ODR-em. Czy nikogo nie ma. I standardowy zrzucik. Mamy tutaj jakiś cover, żeby ewentualnie się schować, gdyby ktoś dojeżdżał.
Tak. Mam bez.
Dobra, zobaczymy, co taku potrafi. Na razie to mi się lepiej strzelało poprzednim taku, jak tak teraz grałem solówkę. Ci, co oglądają mój kanał i oglądali, bo to w sumie troszeczkę zamierzchły gameplay, to wiedzą, że Taku Eradictor było moją praktycznie ulubioną bronią swego czasu.
Ale zobaczymy.
Pod myszkę to była genialna rzecz.
Wiesz, na myszce to pod siebie trzeba dokładnie.
Cold War był dla mnie tak świetny. I cyk. Bardzo mądry nalot, bo
Snajperką już patrzą.
Patrz, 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 co się dzieje, patrz.
tak naprawdę wyprzedzony.
Aha!
Zanim oni tam doskoczą, to ten nalot już jest w trakcie.
Jeden powalony, lecimy, lecimy, lecimy.
Ale
Na dachu.
Aha, no, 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 no.
no nie spodziewaliśmy się.
Wszystkie strzały trafne, nie?
Celne.
Mhm.
Nie spodziewaliśmy się, że kolega na przycisk tutaj zrobi swoje.
Tak jest, tak jest, tak jest. Tak jest.
Szybciutko trzeba wygrać gułag i pomóc Ludwiczkowi.
Bezbłędnie strzela.
Słyszymy kontrolne prefire, ale niestety chłop nie wyszedł. I słuch nas zawiódł. Nie do końca wiemy, gdzie kolega jest, nie słyszymy audio, więc ewakuujemy się linką, dlatego że Ludwiczka jest cienko i on może nie przeżyć.
Dobra, nie będę ryzykował, lecę linką.
Więc lepiej nie ryzykować i ewakuować się, póki jest taka możliwość.
To u mnie.
W drugim dachu.
Dobra, lecę do siebie.
I co mnie teraz zgubiło?
Oni są dach czy gdzie?
Złość.
Czekaj.
Po prostu złość, nie?
Aha.
Bezmyślne zagranie. Bezmyślne zagranie z mojej strony, wiedząc, że oni są tutaj, wiedząc, że oni będą o mnie wiedzieć, poleciałem.
Oni kapnięty.
Po prostu emocje. Emocje, negatywne emocje mnie tutaj pokonały. Brak opanowania. To jest coś, nad czym trzeba cały czas pracować. Bo możemy potrafić grać, ale emocje potrafią zniekształcić nasz gameplay w taki sposób, że przegrywamy przez totalną głupotę.
Drugi team jeszcze jest.
Leży, jestem jak
No.
Chłopów, dwa teamy, więc
Weź mi gułag.
mam gułag jeden.
Aha. Dobra, ewakuacja. Okay, let's go. Kurde, może zdążę po ten zrzut, ale pewnie nie, bo przecież wywali mnie na końcu mapy, wiadomo.
Wane.
Chociaż... No, czy mądrym jest branie tego zrzutu, to się zaraz okaże, nie?
Szybko leci, ale później z górki powinieneś
Trochę za bardzo się rozdzielamy, ja powinienem tam bardziej pomóc temu Ludwiczkowi, nie?
polecieli do lewej.
To ja muszę sobie
Żeby cię podgłosić, chyba że ty jesteś w stanie jakoś... Ale... Dobra, podgłoszę cię.
No, ciężko podgłosić.
Dobra, zaraz cię podgłoszę.
Oni polecieli tam na górkę.
Chociaż tutaj możemy się zgrać, bo Ludwiczek ma linkę na szczęście drona do relokacji.
Możemy jeszcze te domki przy lince zlutować.
Mhm. Nie głupie. Obok jest dron. Szybkie lutowanie.
Ja wezmę skrytkę tutaj.
Właśnie zapominam, gdzie ona jest dokładnie.
Szybkie przemieszczenie się.
Mam górkę.
Pokażę ci.
Nie powinno być lipy.
Dobra, zaznacz na mapce. Ona jest dokładnie tu.
No i tak, proszę państwa. Widzimy tutaj dosyć niedaleko oponenta.
To trzeba na miasto już od razu lecieć.
Pasowałoby go odciąć, dlatego że
Na loty.
No poczekaj, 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 bo tutaj patrz.
strefa go zaraz będzie jeść. Na stację właśnie wbił. Pomożesz mi z nim?
To jest tu z tyłu.
Nie spojrzałem właśnie, gdzie jest Ludwiczek i chęć zdobycia fraga pierwszego lepszego.
Biegnę tak jakoś.
No, mogłaby mnie tutaj w tym przypadku zgubić. A czy tak będzie, okaże się. Tam kolejny.
Na górce mam. No.
Dobra. Jeden wyeliminowany.
Dobra.
Mamy jednego na wzgórzu i jednego na dole.
Jednego mam na wzgórzu, jednego na górze.
Ale tamten gość na wzgórzu widać, że jakimś arcymistrzem nie jest. Bardziej bym się martwił tym. Na szczęście audio tutaj zadziałało.
Wracam.
Przydasz mi się bardzo.
Siana trochę.
Zbliża się do was chmura gazu.
Nie mamy pełnych kewów.
Zmarkuj mi tylko chłopa, tylko tyle potrzebuję od ciebie.
No, marki to klucz w tej grze. Marki to jest totalny klucz.
Piwnicy nic. Tu na górce.
Pytanie, czy to jest tamten, czy to jest ten z marka, nie? Raczej tak szybko by nie dobiegł.
Dobra. Leci w moją stronę, czy nie?
Tutaj widziałem chłopa. Teoretycznie. Tutaj kątem oka, ale go w grze nie zauważyłem.
Dobra. Leci w moją stronę, czy nie? Aha, plec mam, oznaczaj mi.
Dopiero teraz alarm.
Patrz, patrz, pod wieżą!
Ale gość ma raczej taką pozycję, że ciężko byłoby mu tu wygrać. O cholera. No.
Ze wszystkich stron lipę mam straszną.
Ale kanapka też potrafi zrobić swoje. Na szczęście obok jest Ludwiczek.
Dobrze, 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 że jesteś.
I pyk.
I jeszcze plecy mam.
Podnieś się jeszcze.
Jeszcze ze wzgórza. Możemy go zrobić.
Woda i druga strona. Druga strona woda, bo zobacz strefa jak masz.
No, tutaj jeszcze mamy czas. Strefa nie jest aż tak szybka, żeby nie uciec przed nią, ale gdyby ktoś nam tam trzymał strefę, no to mogłoby być kiepsko.
Dobra. Wracam w drugą stronę.
Ale nie ma tutaj nieodpowiedzialnego rushu, tylko jest w odpowiednim momencie
Dobrze, że mi pomogłeś. Bardzo mnie to uratowało.
No tamten się podniósł jeszcze się śpiew.
wycofanie się. Nie przepadam za tymi kanałami, mam jakiś awers do nich.
Ten ram do strzelania na daleko taki średni.
Kilka razy zginąłem tutaj w bardzo głupi sposób, ale
O, wejście do bagu mam jeszcze. A podniosłeś tamto?
każdą lokację trzeba umieć grać.
A ja...
Wejście do gułagu chyba. No tam to podniosłem, tak. Klasyczny dobieg do strefy.
Sklep na lewo, dropa.
Mądrze byłoby polecieć właśnie na drona, aby dokonać relokacji. O cholera, lipę masz.
To dropa. Dropa strona.
No my już powinniśmy w tym momencie lecieć na drona, kompletnie, nie?
O kurde, ja stąd nie wyjdę, ja pierdzielę.
Trzech jest.
Wiedząc, że tutaj jest tak niebezpiecznie. Ale dobra.
Ja stąd nie wyjdę. Ja ginę w strefie, nie?
Jakoś dużym szczęściem
Dobra, udało się.
udało się.
Ja ominąłem ich.
Odcinanie wroga, którego widzimy.
Nie wiem, czy oni są na moście, czy pod mostem. To pod mostem.
Pod mostem, pod mostem. A raczej gość tutaj
Drugi team na sklepie podleciał.
nie przeżyje. <laughs> Tym bardziej, że jest w kanapce, więc co by się nie działo, to raczej padnie. Powiem ci, że ten taku jest taki o...
Kurde, nic z tego rama nie idzie.
Będzie lecieć do nas, zginie. Będzie lecieć w drugą stronę, zginie. Więc darmowy frag. I co tutaj zadziałało?
Podchodzę.
Markowanie. Trzeba markować wrogów. Bo dokładnie cały czas mogłem obserwować, którędy on biegnie, mimo że był za ścianą, prawda?
Ajajajaj. Nie żyje chłop, nie żyje.
Masz Semtexa mi dać? Jednego?
Aż.
Mierzą gdzieś z jedynki.
To jest linka, tu jest linka. Szybkie przemieszczenie się na troszeczkę, może nie najwyższy, może nie, to nie jest high ground,
O cholera.
ale nic tutaj lepszego nie mieliśmy. Możemy teraz cisnąć do przodu. Liczyć, że ten pan z góry nas nie zdejmie. Tutaj w pobliżu mamy wroga. I chyba... Ojejku, ale błąd z mojej strony. Biegnę, widzę, że gość jeden jest na moim poziomie, nie? I nawet go widać. Nawet tutaj jest. Ale kątem oka, no nie zauważyłem go siłą rzeczy. Nawet go usłyszałem, nie?
Dokładnie nad nami.
Chodź on mi, on mi.
Pomóż mi. No tutaj dynamika gry też robi swoje, prawda?
Ja wchodzę z góry do lewej. Wybieg.
Możemy coś widzieć czasami, a tego nie zauważyć. Ale dobra. Dobre rozmieszczenie naszej
Dobra. To chyba nie...
Czeka mnie zaraz.
dwójki i gość jest w kleszczach i ginie.
Dasz radę?
Jestem.
Teraz musimy zająć się tym, który był na górze.
Chodź na poziom wyżej, żeby ci pomogło cokolwiek.
Jesteś. O, jesteś tu, jesteś.
Nie powinienem tak się odwracać plecami, bo ten gość perspektywistycznie mógł tam być.
Rzucam dropa do przodu.
Ja mam dropa swojego. Ale okej.
Masz, ale ja nie mam. Na prawo nie pierniczać.
No i dobra. Trzymamy strefę, czy co będziemy robić tutaj? Tam troszeczkę fragów by było, gdybyśmy przytrzymali strefę. Ale jak widać, ciągnie nas bardziej do
Stawiam LTV-ka, LTV-ka biorę.
Kewy rzucam, chcesz?
środka. <laughs>
O, dobra.
Ciągnie nas do środka, ciągnie nas na fajty.
LTV-ka mi podnosi.
I co? Co tutaj się wydarzy? Czy będziemy bezmyślnie lądować go?
Tutaj się biją. Ja lecę na trzeciego.
Tak, będziemy bezmyślnie lądować chłopu na plecy.
Lecę o tutaj, o tak. O nie, o nie, o nie. To był zły pomysł. Zawijaj, zawijaj, zawijaj.
To był bardzo zły pomysł. <laughs> Jak patrzysz na pewne rzeczy z perspektywy widza, a nie gracza,
Bez KW1 na drugi dach.
to dopiero dostrzegasz błędy, jakie popełniasz. A dobra, czyli ten dach ja mogę wlatywać do ciebie, tak?
Obydwa dachy są.
Co?
Obydwu są.
No i dobra, pasowałoby zająć ten budynek, bo to jest środek strefy. To jest budynek, który potencjalnie wygrywa.
Kolejkę. No ale obydwu.
Ale w sumie to jest naprawdę dobry budynek.
No, trzeci dach. Zająć.
No, zobaczymy, co my tutaj wymyślimy.
A jeszcze na dole mamy chłopów. Wskazuję, zobacz tutaj, w tym domku jest.
Okej. Musimy ich załatwić, bo...
Okej.
Wchodzimy?
Ta, na smoku. Musimy. Cyk.
Tym samym tak omijam.
Cyk.
Bez kewu dostał.
Dobra.
Drugą stroną.
<laughs> I tutaj ja założyłem, że Ludwiczek wbije na moich semteksach, bo one go nie ranią, a wroga już tak. Ja sobie odbiegnę z drugiej strony, no i zrobimy ich w kleszczach, tak? No ale Ludwiczek pomyślał to samo, że po prostu poleci z drugiej strony, nie? <laughs>
Omijam. Bez kewu dostał.
A więc obaj weszliśmy, zraszowaliśmy tutaj.
Dobra. Drugą stroną.
Na szczęście!
O kurde.
Drugi tak zaje.
Na szczęście!
Dobra, ładuję się.
Ludwiczek ogarnął sytuację.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Bo ja już... No, obaj byliśmy obici, tak?
Selfa bierz.
Było bardzo prosto do drogi, żeby tego nie przeżyć.
Słuchaj, ja mogę nalot rzucić na ten budynek i wjedziemy.
No i tak by było chyba rozsądnie.
Na ten, najwyższy.
Mam wykrywajkę.
O, i co jest ważne, że nie wybieramy tego budynku, który wydaje nam się, że jest w środku w tym momencie, tak? Wybieramy wyższy budynek, bo na ten niższy, który teoretycznie jest bardziej w środku, możemy zawsze zaskoczyć, a na wyższy już nie zaskoczymy, nie? Nie wskoczymy. No mamy tutaj linkę, ale wiadomo, no będzie ciężej, nie?
To wlatuj pierwszy, bo ja rzucam nalot. Leć, go.
No i proszę bardzo.
A ja zaraz dojdę.
Miny są, masz? Miny są, kurde, no, podnoszę się selfem.
Mogę?
Podjeżdżaj, wjeżdżaj.
O cholera.
Ohoho.
Rozwaliłem chyba wszystkie miny.
Ohoho.
Nie, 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 nie.
Dobra, na szczęście chłopy nie są tak celne, żeby mnie na tej lince zabić.
Dobra. Uważaj, mogę mieć na plecach zaraz coś. Kurde, wziąłem Claymora niestety. Daj mi Semtexa jeszcze jednego.
Ale zaczyna się ogień. Może ten Claymore nie jest takim złym rozwiązaniem.
Mam skrzynkę jeszcze ammo.
Dobra.
Rzuciłem tutaj obok mnie.
Teoretycznie jesteśmy chronieni w jakiś sposób przez te Claymory, co daje nam dodatkowe kilka sekund na reakcję. A w takiej strefie, no jest to przydatne.
Snajper na trzecim dachu.
Dobra, nie ma co, nie ma co. Mamy dobrą pozycję, szkoda jej marnować. O, tutaj...
Snajper z góry.
Nie, no dobra, no przecież to jest śmiech na sali, nie?
Przejebane.
O, wystarczyłby teraz nalot, nie?
Tapniesz, tapniesz?
Bądź no.
I w takich sytuacjach na przykład na dobicie nalot jest lepszy, ale do przeszkadzania nam
O nie, jeszcze z góry, stamtąd, z jedynki.
Wiem. Właśnie tam schowałem.
ostrzał jest lepszy. Dlatego, że nalot jest bardziej przewidywalny, tak? Ze względu na znacznik, który mamy na mapie, on leci dwa razy w jednym kierunku i go nie ma, nie?
Ja billboard tutaj stoję, bo cienia przysłony na mnie.
A ostrzał troszeczkę dłużej przeszkadza, jest bardziej
Ja wyrzucam.
Pierwszy schodami nie wchodzą.
nieregularny.
Mamy jeszcze 25 w sektorze.
Wiesz co, ja sobie to w sumie zobaczę schody.
Więc warto wiedzieć, kiedy używać ostrzału, a kiedy używać nalotu.
Ej, w sumie te schody są w tym momencie najbezpieczniejsze paradoksalnie.
No ja za billboardem schowany jestem, to i tak mam bezpiecznie.
I w takiej sytuacji jak teraz, nie powinienem przytrzymywać, nie powinienem celować do tego wroga, bo on widzi alarm, jeżeli go posiada, jeżeli posiada ten atut. W takiej sytuacji lepiej po prostu zaznaczyć. Zaznaczyć bez przycelowywania, zrobić marka, live marka, tak żeby zaznaczyć naszemu kompanowi, gdzie jest wróg, ale jednocześnie nie dawać znać, że my o nim wiemy, nie? Więc tutaj lepiej, gdybym nie przycelowywał.
Ten billboard mnie tylko po nogach może walić.
Patrz, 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 patrz.
Z
Teren, ruchy!
drugiej strony. <laughs>
Smołe, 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 smołe.
Niemieckie zawsze w formie. Ale musimy tu tańczyć, przesada, nie?
No, tutaj fajny spot, żeby zobaczyć przeciwnika przez te szparki.
Ale dobry dach.
Może
Fragów nie ma za dużo, ale... Ojejku. Wstyd. 5-2. Ale tańczymy. Ale ci, którzy lubią winy, raczej się nie zawiodą. Win to win.
Ja stakuję sobie te synteksy. Ciepły masz synteksa, też sobie możesz go włożyć do tego ekwipunku.
Ja mam dwa synteksy. O, jeszcze 20 osób na takiej małej strefie.
Zbliża się chmura gazu.
Jest chłop?
No, niepotrzebnie się wdajemy z nimi w walkę, bo tak naprawdę zdradzamy się, a nie jest to potrzebne nam w tej sytuacji.
No, ale ten celownik to nie jest, kurde, dla mnie coś innego.
Kurwa.
Innego muszę mieć. Ej, linka!
Padłem z górki.
A, to ty.
Wiem ja.
Tutaj coś...
Rotuję na ten drugi dach.
Patrz, patrz, patrz. Jedynką rotują. Chodź na... Linka?
Ja. Ten snajper.
Patrz, patrz. O, tutaj możemy śmiało bić.
Bezpiecznej strefy.
Gaz sprawia, że... Dobra, chłop raczej nie przeżyje, no bez przesady.
Jestem za tym murkiem.
No, chłop na masce może przeżyć. A może i przeżyje? O, tutaj już mamy taką pozycję, a raczej Ludwiczek ma taką pozycję, że może sobie bez problemu strzelać, a ja się zagapiłem.
Ej, my musimy już stąd zawijać, nie?
Skusiły mnie fragi.
O cholera.
Zajmowałem team.
I tu jest mój błąd, tu jest totalnie mój błąd, nie?
Nie, nie mam.
Że zamiast skupić się na
O kurde.
Drugi dach.
strefie, zacząłem skupiać się na tym, żeby sobie postrzelać, nie? To jest kompletny błąd, takich rzeczy nie możemy robić.
Kurde, no ja pierdzielę.
Wypierdzielać. Nie no, rozdzieliliśmy się niepotrzebnie, no.
Byłem. Ja dach zająłem mu.
Ale tutaj też prawda jest taka, że Ludwiczek mógł dać info, że zajmuje ten dach, no nie? Ja też bym się wtedy troszeczkę otrząsnął, bo bardzo jest ważne właśnie, żeby informować, bo jak jest taka akcja, jesteśmy już w centrum akcji, to czasami no, jest tak, że nie spojrzymy na tego chuda, co się dzieje, tak? Dlatego to, czego brakuje mi właśnie w duo z Ludwiczkiem, to jasnej i klarownej komunikacji. Komunikacja to jest coś, co w naszym przypadku właśnie zawodzi, nie? Bardzo często. To już nie chodzi o to, że ze strony Ludwiczka coś zawiodło, nie? Tylko ogólnie w naszym duo brakuje komunikacji, brakuje właśnie dialogu i jasnego informowania, co robimy we dwóch, co który z nas robi. To jest problem właśnie w grze z Ludwiczkiem. Musimy nad tym popracować. Jeżeli Ludwiczek to oglądasz, to przeanalizuj sobie ten meczek, zobacz, jak mało mówimy o rzeczach ważnych i konkretnych i poprawmy to. Ja potrafię grać, Ludwiczek potrafi grać.
Ale potrafimy grać nie ze sobą często. No właśnie ta komunikacja zawodzi, nie? Jak gramy z Ludwiczkiem, to on robi swoje, ja bardziej robię swoje. Czasami zrobimy jakąś fajną akcję, ale cały czas brakuje komunikacji.
Ale nie mam maski. Twoja mina zniknęła. Brakuje smoki.
No, 5 osób, 5 osób. Tutaj liczymy na to, że dwa teamy wybiją się między sobą. Będzie ci linką raczej wjeżdżał. Ludwiczek machy nie ma, nie? To jest problem. Pięciu chłopa. Na szczęście te dwa teamy o tym nie wiedzą.
A nie mam maski.
A raczej ten team, który zaraz wygra. Bo raczej się oni wybiją tutaj, nie?
Ogólnie lipę mam bez maski.
No lipę masz. Z mojego założenia to był przegrany mecz, właśnie ze względu na ten brak maski, no nie? Ale nie wiemy, jaka jest sytuacja u tych osób tutaj na dole, nie? Dobra, trzy osoby. No, jesteś sam na dwóch. Jeśli mają machę, no to jest potem. Jedyne, co by teraz mogli inaczej. Jeżeli z ich perspektywy Ludwiczek, który kampi na górze, ma maskę, bo oni nie wiedzą. Może być tak, że oni maski nie mają i mogą się bać, że Ludwiczek ma pomarańczową i dlatego siedzi na górze, żeby wygrać na gaz, no nie? Na maskę. To z ich perspektywy jedyną opcją jest tak naprawdę w tej sytuacji we dwóch wjechać linką, jeden za drugim, zrobić skok taki na lince, żeby wyskoczyć w górę i po prostu liczyć, że uda się go zbić. To jest jedyna dla nich opcja. Ale oni... No zobaczymy, co zrobią. No i tak się będą podnosić, no nawet. No właśnie, też kwestia taka, że nawet jeżeli jeden ma maskę z nich, to już jest na wygranej pozycji, bo można się podnosić, tak? No lipa.
No.
No. Ciężka sprawa.
Mi kaszle.
Ej, linka! Patrz, ma machę w razie czego, nie? Wlatuj, wlatuj tak czy inaczej, bo...
Dobra robota, tak?
No i tak. Jeden chłop się udusił, drugiego zabił Ludwiczek. Tyle w temacie. Czasami można wygrać gierkę nawet w taki banalny sposób, nie?
Masek nie mieli.
Cierpliwością, po prostu. No nie, o takiego wina to jeszcze nie miałem.
Zaraz was porwie.
<laughs>
Dajcie znać, czy tego typu content to coś, co wam się podoba. Dajcie znać, czy chcecie tego contentu więcej. Jeżeli wam się podobało, łapeczka, subik i te sprawy wiadomo. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.